Dzień dobry Państwu, Łukasz Molenda, witam Państwa bardzo serdecznie, a moim Państwa gościem jest dzisiaj wiceprezydent Radomia Konrad Frysztak. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze.
I kandydat Koalicji Obywatelskiej do parlamentu, do Sejmu dokładnie.
Tak jest.
Panie prezydencie, zacznijmy od kwestii lokalnych. Agencja Rozwoju Przemysłu i słynna inwestycja, już słynna na terenie strefy Łucznik, biurowiec klasy A. Czy stracimy tę inwestycję?
A może nawet A z plusem, bo te plusy teraz bardzo popularne. Myślę, że nie stracimy tej inwestycji. Agencja Rozwoju Przemysłu jest zaangażowana, tak samo jak zaangażowane jest miasto w to, aby ten budynek powstał i był budynkiem użytecznym, faktycznie użytecznym.
Póki co to jesteście zaangażowani wspólnie w procesy sądowe.
Panie redaktorze, to nie jest wprost proces sądowy, to jest proces postępowanie administracyjne, dokładniej rzecz biorąc postępowanie administracyjne, gdzie na wniosek inwestora wydaliśmy warunki zabudowy.
No postępowanie przed...
Inwestor zapowiedział budowę 20 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, w której pracować będzie 2000 pracowników. 2000 pracowników i uwaga, 90 miejsc postojowych. Czy pan redaktor wyobraża sobie, jak można byłoby ten budynek zabezpieczyć i potrzeby 2000 pracowników 90 miejscami? No,
Ciężko, ale Państwo powiedzieliście 400 miejsc postojowych. Tylko pytanie, gdzie?
kształtujemy warunki zabudowy i na podstawie wydanych warunków zabudowy wskazany został wskaźnik 2 miejsca do 100 metrów kwadratowych. To dało 400 miejsc postojowych. Te 400 miejsc postojowych może być wewnątrz budynku, pod ziemią tego budynku, na innej nieruchomości, która zostanie objęta pozwoleniem i warunkami, ale również może być nad budynkiem, może być w dziedzińcu. Możliwości jest wiele i dzisiaj to tylko wyłącznie ograniczenia architektów i ich fantazji jest możliwe wybudowanie. To pokazują nie tylko przykłady w naszym mieście, ale również przykłady w innych miastach. Nie jest niczym dziwnym w Warszawie, budując budynek o klasie A, i nie chodzi tylko o klasę energetyczną, ale również o klasę użytkową, biznesową, buduje się miejsca postojowe pod budynkiem, wewnątrz budynku, to jest normalne. Dziś management, sami menadżerowie, dyrekcja, prezesi, którzy mają tam pracować na 20 tysiącach metrów kwadratowych, będą musieli gdzieś zaparkować. To jest normalne, nie zachęcimy wszystkich, choć tworzymy projekt multimodalny, zachęcamy do przesiadania się na autobusy, do autobusów, do przesiadania się na rowery miejskie. Będą autobusy elektryczne już w połowie przyszłego roku w ramach dużego projektu, który udało nam się pozyskać środki unijne, ale wszystkich nie zachęcimy i to chyba każdy ma tego świadomość. Ale panie redaktorze, ponieważ dziś to bardziej dyskusja publiczna, jesteśmy po dobrym ubiegłotygodniowym spotkaniu wspólnie z prezydentem Radosławem Witkowskim, spotkaliśmy się z Agencją Rozwoju Przemysłu, z dyrekcją tej instytucji i zmierzamy we wspólnym kierunku. Cieszy mnie to, że agencja przyznała nam rację co do tego projektu, co do tego, że te miejsca postojowe są potrzebne i zmierzamy we wspólnym kierunku i umówiliśmy się na to, że nie będziemy dyskutować dalej za pośrednictwem mediów, ale na spotkaniach roboczych. Ja tylko chcę uspokoić to, o czym rozmawialiśmy z agencją, wskazywaliśmy, zostało przyjęte, zaakceptowane i zmierzamy we wspólnym kierunku.
To co z tym sporem, który trafił do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w takim razie?
Jest to, panie redaktorze, nie będę tutaj w żaden sposób wprowadzać jakiejś tajemnicy, strategia negocjacyjna. No skoro w SKO, do którego odwołało się ARP, uchyliło w całości decyzję, uchyliło decyzję, zostawiło ją w mocy, ale uchyliło zapis o miejscach postojowych.
O parkingach. Mhm.
Co za tym idzie, dziś Agencja Rozwoju Przemysłu sama to przyznała, mamy pewnego rodzaju problem, bo skoro oni nawet chcieliby przedstawić swój projekt, który ma wskazane te 90 miejsc, to dzisiaj warunki zabudowy mówią 0 miejsc.
Mhm.
Więc trudno byłoby skonsumować te warunki zabudowy. Dlatego z jednej strony to strategia negocjacyjna, ale z drugiej to również zaskarżenie decyzji SKO. SKO, które usunęło w całości miejsca postojowe. Jest to dla mnie niespodziewana decyzja, decyzja, której chyba nigdy wcześniej na terenie naszego miasta nie było, że oto SKO nakazuje nie budować żadnego miejsca postojowego.
Przewodniczący Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości ostrzega, że może się to skończyć po prostu utratą tej inwestycji.
Ja byłbym spokojny, myślę, że pan przewodniczący Wójcik nigdy nie rozmawiał oficjalnie z przedstawicielami Agencji Rozwoju Przemysłu, tylko takie szarlatańskie znowu tańce zaczyna, jak w poprzedniej kadencji, a my rozmawiamy i jesteśmy na dobrej drodze do tego, aby ten budynek powstał, a również żeby uporządkować ten teren, który no, jest terenem, który dotychczas był porządkowany wyłącznie przez lokalnych przedsiębiorców, którzy tam mają również swoje działalności. Ja nie wyobrażam sobie, żeby oto się stała taka sytuacja, że wprowadzamy tam nieograniczoną liczbę pojazdów bez miejsc postojowych i tak naprawdę skazujemy lokalnych przedsiębiorców, którzy prowadzą tam swoje interesy od lat, na trudnym poprzemysłowym terenie, na niebyt i na brak możliwości zaparkowania ich klientów. Ja sobie tego nie wyobrażam i o tych lokalnych przedsiębiorców, o tych, którzy prowadzą tam swoje interesy, będę dbał.
Mhm. Andrzej Kosztowniak był wczoraj na pańskim miejscu i powiedział, że nawet ten fakt, że udało się przejść przez Krajową Izbę Odwoławczą, no nie spowoduje i nawet fakt wybudowania całego Radomskiego Centrum Sportu nie spowoduje, że prezydentowi Witkowskiemu będą należały się jakiekolwiek gratulacje.
Ja przede wszystkim chciałbym odnieść się do tego, że pan poseł Kosztowniak był tutaj wczoraj, a szkoda, że nie mogliśmy debatować. Choćby dziś albo jutro jestem jeszcze gotowy cały czas do tego, żeby wspólnie z panem posłem Kosztowniakiem debatować. I ja przypomnę, szanowni państwo, panie redaktorze, 3 września skierowałem do biura poselskiego posła Andrzeja Kosztowniaka zaproszenie do debaty. 3 września, czyli ponad miesiąc temu, i do dziś nie otrzymałem żadnej odpowiedzi.
No, jako człowiek kulturalny, wyniesione z domu mam zasady, że na zaproszenia i listy warto chociażby odpowiadać. Jeśli się nie chce tego zaproszenia przyjąć, to krótkim dziękuję, nie przyjmę zaproszenia. Takiej odpowiedzi do dziś nie otrzymałem. A szkoda, bo moglibyśmy debatować i dyskutować o tym, jak poseł Kosztowniak, będąc prezydentem Radomia, zaprojektował halę sportową i dlaczego musieliśmy ją przeprojektowywać, albo chociaż moglibyśmy debatować o tym, dlaczego ta inwestycja została opóźniona przez byłego już na szczęście wykonawcę, który był na niedzielnym meczu i który wylewnie witał się z posłem Kosztowniakiem. Wielka szkoda, bo to nierzetelny wykonawca, który, mam wrażenie, to on wprowadził ten projekt w miejsce, w którym jesteśmy i wprowadził te problemy.
Ale panie prezydencie, to wy wybraliście tego wykonawcę.
Tak, tylko my wybieramy wykonawcę za każdym razem na podstawie ustawy zamówień publicznych, gdzie są wskazane kryteria wcześniej na etapie ogłoszenia przetargu i oferenci wskazują, na jakich warunkach, za jakie pieniądze, z jaką gwarancją i w jakim terminie chcą wykonać.
Mhm.
Ten wykonawca obronił swoją ofertę w KIO, bo o tym dziś mało osób mówi, obronił swoją ofertę w KIO, mówiąc, że jest w stanie w tym czasie i za te pieniądze wybudować ten obiekt.
Mhm.
A jak się stało? Wszyscy doskonale wiemy. I dziś mamy sytuację taką, że musieliśmy ogłosić kolejny przetarg. Ale chcę powiedzieć, że po piątkowym orzeczeniu KIO, za które jeszcze nie jest na pewno moment na gratulacje, ale jest moment na to, żeby powiedzieć, mieliśmy rację, wyłaniając w sposób prawidłowy wykonawcę. Ja nie chcę już przypominać o słowach pana radnego Dariusza Wójcika, który na jednej z sesji Rady Miasta podnosił, ile to jest błędów w tym przetargu i tak dalej. Okazuje się, nie ma błędów. Wykonawca został wyłoniony, czy oferent został wyłoniony w sposób prawidłowy i już wczoraj Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji otrzymał część dokumentów. Te dokumenty będą w najbliższym czasie spływać od konsorcjum firm, tak abyśmy mogli jak najszybciej podpisać umowę i wprowadzić wykonawcę na plac budowy.
Mhm. Panie prezydencie, poprzednim...
Ale panie redaktorze, jeszcze jedno zdanie.
Mhm.
Gdzie jest wiarygodność pana posła Kosztowniaka, który mówi o opóźnieniach, a sam przez 4 lata będąc szefem komisji, czy podkomisji, czy zespołu do spraw budowy S12, nie wybudował nawet centymetra kwadratowego trasy S12. Więcej, nawet nie ma decyzji, którędy ta trasa będzie biegła. Dlaczego? Nie wiem, możemy się domyślać, ale przecież tak szumnie zapowiadane przyspieszenie budowy trasy S12 i co? I nic. No panie pośle, jedna kadencja zmarnowana, tak samo jak zmarnowane dwie kadencje w kontekście budowy trasy S12, pana dwie kadencje w latach 2006-2014.
Mhm. Panie prezydencie, chciałem zapytać o nadzór nad tą inwestycją, bo poprzednio Sprawowała zewnętrzna firma nadzór.
Teraz też będzie Tak, teraz też będzie sprawować zewnętrzna firma.
Teraz też?
Na firmę, która będzie sprawować nadzór, zostanie ogłoszony przetarg i już niebawem zostanie wyłoniona firma, która będzie zajmować się nadzorem nad tą inwestycją.
A czy to rozwiązanie się sprawdziło?
To rozwiązanie jest dobre z tego względu, że Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji nie posiada osób, które miałyby odpowiednie kwalifikacje, nie posiada zespołu, który byłby w stanie nadzorować tak dużą inwestycję kubaturową. Inwestycje za kilkaset, no w tym przypadku kilkadziesiąt, kilkaset milionów złotych, bo to będzie na pewno ta kwota łącznie z układem komunikacyjnym, więc ogłasza się w takich przypadkach nadzór na firmę, czy wyłoniony nadzór sprawuje firma zewnętrzna. Tak samo jak w Miejskim Ośrodku, w Miejskim Zarządzie Dróg i Komunikacji, również niektóre najważniejsze, największe przetargi nadzoruje firma zewnętrzna.
Mhm.
To normalna procedura, również uwzględniona przepisami prawa.
Jasne, ale czy ta poprzednia firma, która do tej pory sprawowała ten nadzór, w jakikolwiek sposób odpowie za to? No bo jednak ten nadzór nie był chyba za dobry, skoro skończyło się tak, jak się skończyło. Za niektóre rzeczy podwójnie były płacone faktury.
Panie redaktorze, tutaj już w tej kwestii wypowiadał się Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w osobie pana prezesa Janduły. Jest to postępowanie, które wyjaśnia te kwestie i spokojnie oczekuje na decyzję niezawisłej prokuratury i niezawisłego sądu, jeśli będzie taka potrzeba.
Niezawisłej prokuratury?
No, panie redaktorze, myślę, że te wybory będą również wyborami o to, czy będziemy mieli w Polsce normalność prawną, konstytucyjną, bo o tym również trzeba mówić, że gdzieś ten ład i porządek konstytucyjny jest zagrożony. Zmienia się decyzje, dzisiaj wszystko jest w rękach jednego człowieka i myślę, że o to trzeba zadbać, żeby w najbliższe wybory spowodowały, że na pewno nie będzie rządzić jedna partia. To musimy o tym przede wszystkim mówić. Ja jestem zdania, że demokracja to wprowadzenie jak największej liczby ugrupowań do polskiego parlamentu, tak aby faktycznie zderzać racje na sali plenarnej.
Mhm. Ministrowie Prawa i Sprawiedliwości przywożą... W ogóle odnoszę wrażenie, że żyjemy w dwóch rzeczywistościach w tym momencie, bo ministrowie Prawa i Sprawiedliwości przywożą kontrakty dla fabryki broni, podpisują umowy nowe, a za chwilę przyjeżdża państwa polityk Tomasz Siemoniak i mówi, że przemysł obronny może przestać istnieć. Mówi to w miejscu, w którym chwilę temu, nie wiem, 2-3 dni wcześniej podpisano umowy.
Panie redaktorze, do tego dualizmu, jak pan powiedział, trudno mi się odnieść, bo nie słyszałem ani pierwszej, ani drugiej konferencji prasowej. Mogę jednak powiedzieć o tym, jak rok temu w kampanii samorządowej minister Wojciech Skurkiewicz przywiózł wspólnie z posłem Andrzejem Kosztowniakiem, jeśli mnie pamięć nie myli, również poseł Kwiecień, świetną informację, zapowiedział, że są pieniądze, po prostu leżą, trzeba wysłać pismo, wniosek i te pieniądze otrzymamy na przebudowę, na remont ulicy Warszawskiej i Kieleckiej. Wtedy padała kwota 20 milionów złotych. My bardzo szybko to przeliczyliśmy, już następnego dnia zostało wysłane pismo do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, do Ministerstwa Infrastruktury, Ministerstwa Inwestycji i Rozwoju, ponieważ na konferencji jasno nie zostało wskazane, do którego ministerstwa czy do której jednostki należy wysłać taki wniosek. Wysłaliśmy zatem do wszystkich, również do wiadomości parlamentarzystów, wniosek o 30 milionów złotych, bo na tyle wyszacowaliśmy wszystkie prace na ulicy Warszawskiej i Kieleckiej, Czarnieckiego. I co, panie redaktorze, otrzymaliśmy informację, że tych pieniędzy nie ma i nie będzie dla Radomia. Dlatego ja zawsze powściągliwie podchodzę do informacji ministrów, bo ci ministrowie no, różne fantazje opowiadają na konferencjach, a później różnie z tym bywa. Jeśli jest kontrakt dla fabryki broni, to bardzo się z tego faktu cieszę. Tutaj na pewno pracownicy fabryki broni są przygotowani do tego, żeby produkować dużo, dużo sprzętu, dużo pistoletów i karabinów maszynowych, bo do tego po prostu zostali powołani i mamy doświadczenie.
Mhm. Może po prostu kampania wyborcza polega na tym, że jedni mówią, że jest tak źle, drudzy, że jest tak wspaniale, a prawda leży po środku.
Pamiętam doskonale kampanię pani dziś deputowanej Beaty Szydło, która w Nowej Soli na tle starych jakichś budynków, których niewiele pozostało w mieście, ogłosiła, jak to Polska jest w ruinie, a już 2 tygodnie czy 3 tygodnie po wyborach pokazywała, jak to Polska jest pięknie w budowie. Prezydent Nowej Soli Wadym Tyszkiewicz szybko zderzył ten obraz z rzeczywistością i cóż, okazało się, że zostało wybrane miejsce faktycznie, które jest przed rewitalizacją, było przed rewitalizacją, przed przebudową specjalnie po to, żeby pokazać, jak jest źle.
Mhm.
Wielka szkoda. No, niektórzy politycy manipulują obrazem, manipulują przekazem, a my tutaj lokalnie w Radomiu, w regionie radomskim mamy swoje problemy i po prostu musimy o te problemy z tymi problemami walczyć. I tu, panie redaktorze, myślę, że głos w najbliższych wyborach powinien zostać oddany na osoby, które są stąd, to przede wszystkim i chcą o miasto zabiegać i o miasto i o region radomski walczyć.
I na koniec chciałem zapytać o ostatnią prostą. Jakie plany na ten, już w zasadzie 3 dni kampanii, 3,5 dnia kampanii pozostało?
No, pozostało jeszcze dla mnie 4. Dziś faktycznie wtorek, 4 ostatnie dni do końca. Jakie plany? No, przede wszystkim dalsza praca na rzecz mieszkańców Radomia. Wypełniam mandat zastępcy prezydenta wspólnie z Radosławem Witkowskim i będę go wypełniać na pewno.
A w które sondaże pan wierzy? W te, które dają jeden mandat Platformie, czy w te, które dają dwa?
Panie redaktorze, ja wierzę w sondaż 13 października.
To już nie będzie sondaż, to już będą wybory.
To jest najlepszy sondaż, który pokaże, kto faktycznie dostanie legitymację do tego, żeby rządzić w naszym kraju. I tak jak powiedziałem, dziś przede wszystkim na ostatniej prostej to prośba o to, żeby wykorzystać swój głos. Decydujcie państwo w większości, niech większość wybierze to, jaka będzie Polska. Nie wolno pozostawić tej decyzji innym. Tu każdy ma swój głos i głos każdego z nas jest tak samo ważny. To jest dokładnie ten sam głos. Dlatego w najbliższą niedzielę proszę wszystkich, żeby poszli na wybory, żeby zagłosowali i spełnili swój obywatelski, ja będę to nazywać obowiązek. To jest obywatelski obowiązek do tego, żeby wybierać i decydować o tym, jaki będzie kształt Polski. Oczywiście pozostawiam się do dyspozycji i pamięci wyborców, bo to są wybory i moja ulubiona liczba numer 5 towarzyszy mi nie tylko na liście piątej, ale również jako miejsce piąte i pozostawiam swoje również 5 lat, kiedy jestem zastępcą prezydenta, do oceny wyborców.
I tu stawiamy kropkę, bo nasz czas się skończył. Dziękuję serdecznie za dzisiaj.
Dziękuję, panie redaktorze.
Konrad Frysztak, wiceprezydent Radomia, był moim Państwa gościem.
Dziękuję.
Łukasz Molenda, do zobaczenia i usłyszenia.